W aktualnej wersji programu Narzędziownia 7.0 został przeniesiony kalendarz z terminu zwrotu z nagłówka dokumentu wydania do pozycji na danym dokumencie. Wystawiając dokument wydania, po wybraniu pozycji unikatowej z dostępnego kalendarza możemy określić termin zwrotu. Ilość dni do zwrotu pojawi się obok kalendarza. Gdy termin zwrotu zostanie przekroczony, na ekranie startowym pojawi się komunikat o pozycjach z przekroczonym terminem.